Płatności mobilne są coraz popularniejsze. Z kwartału na kwartał BLIK po prostu bije rekordy. Ja mam wrażenie czasem, że gdzieś się w tej maszynie hamulce zepsuły po prostu, bo ona prze do przodu jak zwariowana i moim zdaniem nie ma lepszego dowodu na to, że po prostu Polacy się do Blika przekonali, że jest dla nich wiarygodnym i bezpiecznym narzędziem. Co ty myślisz o tym?
E, tak, gna do przodu, tak, że zdumiewa nas wszystkich. Faktycznie obserwujemy wzrosty transakcyjne z kwartału na kwartał. Pierwszy kwartał, jak dobrze pamiętam, zakończyliśmy czterdziestoma milionami transakcji, co oznacza, że statystycznie chyba każdy Polak skorzystał z Blika w pierwszym kwartale.
Ja muszę powiedzieć, że za połowę tych transakcji podejrzewam ja odpowiadam.
Wspaniała wiadomość. E, czyli co drugi Polak skorzystał, a ty całą resztę.
To jest.
E, no i jest, można z tego wysnuwać faktycznie wniosek, że BLIK staje się coraz bardziej popularny. E, co leży u podstaw tego? No z mojej perspektywy mam nadzieję i trzymam za to kciuki, że bezpieczeństwo tego narzędzia.
Mhm.
E, niektórzy powiedzieliby, że łatwość, no ale rozmawiamy o pieniądzach, bezpieczeństwo przede wszystkim.
Mhm, mhm.
Niektóre nawet statystyki pokazują, że więcej osób płaci w internecie blikiem niż kartami.
Mhm.
I to jest bardzo poważny dowód na to, że BLIK musi być bezpieczny, żeby tak śmiało wszyscy korzystali z niego w internecie. No i łatwy w użyciu.